Dobra, siemaneczko, siemaneczko, jestem Kinder. Dzisiaj zrobiłem pranka na moim koledze.
Dobra, dajcie gotowe się mam za dwóch.
I tak, wyślę mu gifta za 200, to i zobaczymy jego reakcję. <clears throat> I od razu jeszcze zagramy gierkę, nie wiem, co oni tam puszczałem, ale dobra.
Nie gram trójek.
To co, lecimy. Ja się już odmutuję. <clears throat> Ej, Julo, halo.
Dajcie gotowość.
Ej, Julo.
Nie gram trójek.
Co?
Ten, to gramy?
No ja bym zagrał, ale on nie chce.
Kreatywa mogę.
Ej, Julo. Ej, Julo. Jaki najbardziej kolor lubisz?
Ja?
No. Inaczej nie, czekaj.
Czerwony.
Fioletowy, czerwony, pomarańczowy, taki albo żółty, albo złoty, albo niebieski.
Czerwony, powiedziałem.
Ja czerwony.
Dobra.
O. Umiem otworzyć butelki. Nie gadaj. Dobra. Wow. Wow. Wow.
Daj gotowość, Kinder.
Ja dostałam gifta od cukierka.
Co dostałeś?
Dobra, widać, że jest chyba zaskoczony.
Nie boję się otworzyć. To nie emotka. Punkt łamania.
Co to jest?
Dobra.
To jest emotka.
Ja się już odmutowuję zaraz w gierce.
Jaka?
No, zaraz zobaczysz.
I zaraz mu powiem, <clears throat> że nagrywam odcinek.
Ja nie odebrałem.
Dobra, to już mu mówię.
Czekajcie, mam ją? O, mam ją, patrz. Ty, ale koks.
Czekaj chwilę, bo mnie słychało.
Dzięki, Kinder.
Ej!
Czekaj. Jeszcze nie widzę, bo mnie jeszcze nie słychało.
Ej, Julo!
No co? O. No co jeszcze?
Wiesz co?
No co?
Pokaż.
Coś na ciebie w lobby czeka.
A, ona jest taka.
Nie, ale patrz.
Naprawdę?
Nie. Weź tę emotkę. <clears throat> No. Powiedzieć ci coś?
Mhm.
Nagrywam odcinek.
Czy jeszcze coś mi wysłał?
A coś innego?
Bo to był gift gifcia. To był gift gifcia.
To dawaj wejdź do lobby i zobaczmy.
A nie, już i tak ci nic nie wysłałem.
Aha.
Ale nagrałem odcinek twojej reakcji.
Nie gadaj.
A cieszysz się?
Jeszcze coś?
A cieszysz się?
No cieszę się.
A chcesz kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam. Czekaj. Pozdrawiam Jankę 8. Pozdrawiam Szklanki.
A ja mogę pozdrowić?
No.
Pozdrawiam rodzinę i siostrę.
Dobra. To dziękuję wam za oglądanie i jeżeli chcecie więcej odcinków z Fortnite'a, teraz w sumie jak ten odcinek widzicie, jest sobota, albo no tak, to jest sobota, bo zaraz go wrzucę. To jutro, czyli w niedzielę wlecą chyba dwa odcinki albo jeden, więc zostawcie dzwoneczek, żeby was nie opuściło.
Ej, Kinder. Kinder, ja chcę ci coś jeszcze powiedzieć.
No.
Jeżeli miałeś więcej fałdolców, to się na ciebie wkurzę, bo wiesz, jaką chciałam dzisiaj emotkę?
Jaką?
Leave the door open.
Chcesz ją?
Tak.
Nie. Dobra, <laughs> to dzięki wam za oglądanie, zostawcie lajka, suba z dzwonem. Co oczekujcie na jutrzejszy odcinek. I jeżeli chcecie więcej takich właśnie pranków, gdzie prankuję kogoś z emotkami albo z jakimiś, nie wiem, giftami, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie dobra. No i co? Siemanko!